Uroczyste obchody rocznicy mordu w Józefowie Dużym. osiemdziesiąt cztery lata temu Niemcy wymordowali dwieście siedemnaście osób, mężczyzn, kobiet i dzieci z gminy Serokomla. Z tej okazji czternastego kwietnia odbyła się przejmująca rekonstrukcja tamtych tragicznych wydarzeń.
Jego trójka dzieci, żona Augusta. Tutaj właśnie gospodarzyli wśród Polaków. Ale znalazł się ich pracownik, którego skusiła ich zamożność, bogactwo. Nie względy patriotyczne, ojczyźniane. Jan postanowił ich obrabować i trzynastego kwietnia przybył z synami, aby zabrać, co mieli.
Wspominamy dziś jedną z najbardziej tragicznych kart historii naszej ziemi. Od tych wydarzeń mija osiemdziesiąt cztery lata. Jednak ten sięgający czterech pokoleń czas nie zabił naszej pamięci o ofiarach barbarzyńskiego mordu, którego dokonali tutaj Niemcy zaledwie kilka miesięcy po okupacji. Szanowni Państwo, tutaj jak ten krzyż jest, tu Niemcy rozstrzelali ponad dwieście osób. Kilkanaście metrów dalej była posesja rodziny Adolfa Kessnera. Ja już ksiądz proboszcz opowiadał o historii, więc nie będę się powtarzał, jak to było, bo zapewne pan Ryszard jeszcze Biesak zechce powiedzieć, opowiedzieć jeszcze tą tragedię. Nasza pamięć i modlitwa to wszystko, co możemy dzisiaj im ofiarować. Ale stoi przed nami jeszcze jedno zadanie. Przypominanie młodemu pokoleniu o tym, jak okropna jest wojna.
Tu na wschodzie zostało zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Miednoje ponad dwadzieścia dwa tysiące polskich oficerów. Tu w tym samym czasie, w kwietniu, czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostało niewinnie zamordowanych ponad dwieście osób, mieszkańców tego terenu. Można powiedzieć i tamtych oficerów walczących o Polskę, o wolną Polskę i tych mieszkańców tutaj, prostych rolników na czele z niektórymi sołtysami niektórych wsi, zostali zamordowani również za Polskę.
Ale chciałem zwrócić uwagę na jedno, do czego może doprowadzić ludzka chciwość, do czego może doprowadzić chęć za wszelką cenę posiadania. To taka refleksja na dzień dzisiejszy, na kiedy dzisiaj jest kult pieniądza, kult władzy, kult właśnie posiadania, a zapomina się o wartościach. Bardzo dobrze. Cieszy mnie to, że państwo, społeczność Józefowa Dużego tę pamięć o tych ofiarach kultywujecie. To jest najwyższy wyraz patriotyzmu i tutaj dziękuję pani sołtys, dziękuję społeczności Józefowa Dużego, że zebraliście się tutaj państwo wokół dobrej sprawy, wokół dobrej idei, wokół idei uczczenia pamięci tych, którzy polegli niewinnie, ponieśli, ponieśli ofiarę.
Tutaj u stóp tego pomnika płaczącej matki, która opłakuje swoich synów, gromadzimy się w kolejną rocznicę tej tragedii, tragedii ludobójstwa, bo to trzeba jasno nazwać, ludobójstwa na mieszkańcach, na niewinnych mieszkańcach polskiej wsi, na mieszkańcach wsi Józefów. Szanowni Państwo, wiele słyszeliśmy już historii tego i znacie ją Państwo bardzo dobrze. Ale ten czyn nie wydarzyłby się, gdyby nie niemiecka okupacja naszego kraju. Szanowni Państwo, trzeba potępić ten barbarzyński czyn mordu na kolonistach niemieckich. Ale szanowni Państwo, kara na ludności była nieadekwatna za to, co zostało popełnione. Szanowni Państwo, my dzisiaj musimy z tego wyciągać wnioski. Bo sprawcami tego są Niemcy okupanci, którzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku napadli na nasz kraj. Szanowni Państwo, i my musimy zrobić wszystko, żeby nigdy więcej taka sytuacja się nie wydarzyła. Musimy bronić naszej ojczyzny. Musimy być przygotowani na to, żeby odstraszać potencjalnych najeźdźców, którzy zechcą podnieść rękę, czy to ze wschodu, czy to z zachodu na naszą ojczyznę.
Do miejscowości zbierające żniwo śmierci i zniszczenia. Na horyzoncie widać łuny pożaru. Płoną Nowiny, płonie Bronisławów, a do Józefowa dociera grupa Polaków zebranych z tamtego terenu. Tym razem, jak Państwo widzicie, w jej skład wchodzą już nie tylko mężczyźni, ale również kobiety i dzieci.
Matki, żony próbują ratować, bronić swoich mężów, swoich synów, braci. Ale oddzielani są tylko ci najmłodsi i ci najstarsi. Kobiety, korzystając ze zmroku oraz z zamieszania i tumultu, już może uratować, uda się uratować chociaż mojego syna, chociaż mojego brata. Niemcy w bestialski sposób separują grupy od siebie. Odsuwają kobiety, odsuwają dzieci, natomiast mężczyzn wyznaczają do członkom kazano kłaść się na ziemi. Wiązano ręce z tyłu. Następnie grupa kobiet zostaje przepędzona, odesłana. Mordowano jedną grupę po drugiej.